Co tam jeszcze było? Te bronie arkowe... Jak jest ich mało, to takie gówno. Ale jak mam ich ze pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, to... To można się nieźle na tym dorobić. Ale naprawdę, naprawdę, najcenniejsze są tutaj chyba miecze półtora ręczy. A jest ich naprawdę pełno tutaj. No, kolejny. No właśnie. Kruszpach. Zmiażdżę ci pachę. Wielkie topory chyba są sporo warte też, z tego co pamiętam. No tak z ciekawości sprawdzę. Wielkie topory. No, sporo, sporo. No ciekawe co ma szef. Jezu, ile tego jest tutaj. Już widzę kolejny miecz półtoręczny. No, no ba. A ten co tam robi? Port.
Jak mo... Świeże...
No tak, mam jeszcze mu płacić za to. Czy on ma miecz półtora ręczny na plecach?
He! Jak śm...
Już nie. Jak się tnie nagle. Za dużo ekwipunku tu leży. <laughs> Szef był tam chyba, z tego co pamiętam. No i już chyba go nie ma. Nie wiem co jest nie tak.
Montera jest wolna, a ty jesteś bohaterem.
No wśród kogo? Wśród ciebie?
Prowadzi.
Tylko ciebie tu widzę. O, ile mi dał rzeczy za to. No, ze strona gra się tnie. Jak teraz to wszystko sprzedam, to tyle kasy będzie, że... Kasy jak lodu. Ech. A to się zaczyna robić nudne.
Żartujesz sobie? Przestań. Tak jest już lepiej.
Jak ma być, tak będzie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nie wiem, do niczego nie będzie. W końcu i tak cię to tak zmuszę.
No i na razie wys- to wystarczy już chyba. No tam już więcej rzeczy nie widzę nawet. O, jednak.
Nic, nie ma tu nic więcej.
Uhuhu. Sprzedam teraz u Sansforda. No i zobaczymy, ile będzie kasy. Hmm, gdzie by tu teraz iść? Może do Trelis? Trelis, Nemora, tamte okolice.
Po handlu.
Nie, <laughs> nawet połowy tego nie sprzedałem. Jednej setnej nawet. <laughs> Dobra. Trzeba będzie szukać kupców chyba. O, spalę. Tam jakąś błyskawicę widziałem. W kufrach zwykle są takie badziewie, ale czasami jak się dobrze trafi, naprawdę można coś wartościowego znaleźć. Dobra. Więc teraz... Teraz, teraz, teraz może... No, Trelis, Trelis. Dobra. Tak więc... Czas wyruszyć do Trelis. A jak tam z reputacją buntowników? No proszę. Już jest całkiem nieźle. Już chciałem powiedzieć, że... Może Roland w Okarze coś da mi jakąś nagrodę za to podbicie Montery, ale zapomniałem, że go zabiłem przecież. <laughs> Mały błąd. No właśnie, grę zapiszę. Naprawdę nie chciałbym przez to przechodzić drugi raz. <laughs> O, a no właśnie! Nie zrobiłem dla nich questa.
Za król.
Do bezimiennego.
Wasz.
Dobry jest.
Ohohoho. Bardzo dobrze. Który to już level mamy? dwudziesty czwarty. O. Mm, właśnie, zrobiłem dla niego tego questa, gdzie musiałem... No po prostu w trakcie rewolucji zabiłem Trano, jak pamiętacie. Tego kolesia, który tam stał w ruinach i po prostu trzeba było go zabić.
Ech. Gdzie ja idę? Tędy chyba. Ta, już widzę jakiś domek. Ciekawe, co tam jest. O, już widzę zębacza, no ta. Fajnie było, gdyby po takiej rewolucji zabił mnie nagle zębacz. No, nie chcę z nim walczyć. Skrzynia. Jak się ukryła, no? A no tak, na pewno. <laughs> Za ciężkie. Za ciężkie, właśnie. Co ja mam tą skrzynię podnosić? Takie dziwne krowy. Kogo my tu mamy? Czy to są buntownicy?
Pewnie przybywasz po daninę, ale nie mogę ci zapłacić.
Nie.
Tak?
Gobliny? Napadają na farmę? Gobliny? What the fuck?
Sam się prosiłeś.
No dobra.
Zrobię sobie przerwę. Te cholerne bestie są wszędzie!
No przecież zrobiłem questa, ale jednak nie. Cholerne bestie są wszędzie. Ja tu widzę jednego.
Żałosna kreatura.
No i teraz reputacja więcej.
Ci cholerni złodzieje pozba...
Plus cztery w Trelis.
Skąd się biorą te cholerne gobliny?
Nadciągają z północy i kradną wszystko, co tylko gdzieś, gdzie...
No chyba ci ukradli cnotę, no.
Wtedy.
Na północ. To gdzieś tam. Co my tu mamy? Dziwny grzyb. Ta nazwa mnie, pamiętam, zaskoczyła zawsze, jak grałem w tą grę pierwszy raz. Dziwny grzyb, no. Hmm, gdzie to może być, no? Może po drugiej stronie. Nie będę tego długo szukać. Bo mi się nie chce. Jak mówiłem, idę do Trelis, całą resztę mam na razie w dupie. No i tu przy Trelis już się chyba zaczynają wykopaliska orków. Wreszcie. Coś tak jakby z głównej fabuły wreszcie coś się zacznie chyba. Chyba coś się chyba wreszcie chyba zacznie. Chyba, chyba nie. <clears throat> Przepraszam. No już widzę Trelis. Zgadnijcie, kogo tam spotkamy. Torusa. Tak, tego Torusa. O, skrzynia. Skrzynia czy kufer? O, wilk. No, nie będę tam, nie będę tam podchodził.
Ta, Torus jest przy drugiej bramie chyba. Tam pójdę tam. Ale się laguje. A, zapomniałem zmienić rozdzielczości. Nie rozdzielczości, tylko szczegółowości na niską. Jest na wysokiej teraz. Kiedyś się nadziałem, także właśnie tam chciałem przejść i wpadłem w ten rów taki. <laughs> I musiałem naokoło biegać, no. No i jest Torus. Ork z człowiekiem pilnują bramy. Troszkę to dziwnie wygląda.
To znowu ty. Nigdzie nie mogę pójść, żeby na ciebie nie wpaść.
Bo jesteś gejem.
Pamiętam. Nazywasz się Toru. Jesteś ostatnią osobą, której bym się tu spodziewał.
To jak będzie? Mam cię uczynić niewolnikiem, czy zabić na miejscu?
Pamiętasz, kto zabił kruka? W nocy kruka? <laughs> Kruka?
Chcę pracować dla orków.
Bałem się, że powiesz coś takiego. Pozwól, że cię postawię do pionu.
Że mi postawisz do pionu?